Witam wszystkich ponownie na kanale Moje Domowe Jedzenie. Dziś przygotowałam dla Was forszmak, ale z kiełbaskami, czyli nieco inaczej, bez parówek, bez mięsa, ale bardzo smaczna, prosta wersja, która idealnie sprawdzi się na przykład na imprezy jako danie gorące. Przygotowuję patelnię i podsmażam kiełbaski, które pokroiłam na taką mniejszą kostkę i do tego dołożyłam jedną dużą cebulę i to podsmażam. Po około 5 minutach dokładam paprykę. Ja mam żółtą i czerwoną, pokroiłam ją w takie paseczki, następnie jeszcze odrobinę mąki, to dokładnie mieszam i razem z tą mąką sobie podsmażam, a po kilku minutach przekładam do większego garnka wraz z podsmażoną mąką. Wtedy się zrobi fajny sos, zalewam gorącą wodą, tak aby przykryła moje składniki. I to wszystko sobie będziemy dusić. Po około 20 minutach dokładam pozostałe składniki. Ogórek kiszony, również pokrojony w takie paski, ale nie za dużo, żeby nie było zbyt kwaśno. Przecier pomidorowy, oczywiście sól, pieprz, paprykę słodką. Ja na koniec jeszcze dodaję świeży koper. Czekam, aż danie zgęstnieje, zmiękną wszystkie warzywa. I tak wygląda moje gorące danie. Po około 45 minutach jest gotowe, bardzo smaczne, proste. Serdecznie polecam jako na przykład danie gorące na imprezy. Dziękuję za oglądanie i pozdrawiam.